Nigdy się nie poddawaj to jest największe kłamstwo yy, coachingu. Ale zapomnij o tym na jakiś czas. Cześć, witajcie. Zanim przejdziemy do głównego materiału, przypominam, moi drodzy, o fanpage'u Bez Zniewolenia, link w pierwszym komentarzu na dole. Zajrzyjcie sobie tam, bo tam częściej zdecydowanie wrzucam, co się dzieje, co w trawie piszczy w moim życiu i w ogóle tam ciekawe inne rzeczy można też jeszcze znaleźć. Tak więc zapraszam Was tam, a my już przechodzimy do głównego tematu. Chodzi mi tutaj, moi drodzy, znowu o pewną postawę życiową. To nie jest takie, wiecie, że to o jedyna zasada na życie i że zawsze w ten sposób trzeba myśleć i podchodzić do wszystkiego. Nie. To znowu bardziej mi chodzi o pewną postawę. O taką postawę, w której to nigdy się nie poddawaj yy, ma jakiś sens. Yy, oczywiście, yy, ja mam u siebie nawet taki film Plan B, on się nazywa, gdzie nawet masa badań pokazuje, że osoby, które miały również plan B, yy, one generalnie są szczęśliwsze i generalnie więcej w życiu osiągają niż osoby, które trzymają się kurczowo czegoś i się nigdy nie poddają. Tylko to, że one się nigdy nie poddają, wynika moim zdaniem z pewnego błędu, bo y, może być tak, że się nie chcesz poddać w, w rzeczy, w sprawie, która właściwie nie jest twoja do końca. Bo albo się do pewnych rzeczy nie nadajesz, no to tak jak ja się nie nadaję na bycie piłkarzem, no i teraz jak ja bym miał się, wiesz, nigdy nie poddać, żebym był piłkarzem, no sorry, kurczę, nie? No nie ma szans, nie? Czy nie nadaję się na bycie yy, muzykiem, wiesz, no ja to najwyżej na nerwach potrafię grać i, i, i nic <laughs> więcej, dlatego yy, są pewne rzeczy, do których się nie, nie nadajemy i koniec, kropka. I tutaj warto, tak, żeby się, żeby się poddać, żeby odpuścić, yy, ale tu, kiedy już zaczynasz w czymś działać, w jakimś temacie, to ja zawsze mówię tak, po owocach ich poznacie, po owocach poznasz swoje działanie. I jeżeli widzisz, że tych owoców nie ma, no to może warto jednak, wiesz, albo się czegoś nauczyć, wyciągnąć wnioski, pamiętaj o postawie ucznia, albo, kurczę, no jednak nie, zająć się czymś innym, przebranżowić jakby. To jest istotne. I jeżeli widzisz, że tych owoców nie ma, no to musisz działać, kurczę, wiesz, w jakiś taki inny sposób, no, po prostu. I analizujesz. Wiesz, ja mówię tak, liczby nie kłamią. To jest bardzo ważne. Jednak żeby, yy, wiesz, przez życie iść z matematyką też. Ja raczej generalnie jestem humanista. Zdecydowanie. Mi to bardziej do filozofii niż do, niż do fizyki, chemii, matematyki. Ale mimo wszystko uważam, że yy, patrzenie racjonalne na, na swoje postępowanie to jest podstawa. I dzięki temu no można tych błędów nie popełniać. I tutaj liczby, liczby jakby będą potwierdzały. Jeżeli widzisz, że twoje działanie przynosi konkretne owoce, mówią o tym jakieś konkretne liczby, działaj. Jeżeli nie, albo odpuść, albo się naucz czegoś nowego, no po prostu. Jeżeli nie jesteś pewny, popytaj ludzi, poczytaj książki. No, na różne sposoby można podejść. W takim rozumieniu nigdy się nie poddawaj, jest okej. Chociaż w pewnym momencie musisz też jakby uznać, że kurczę, no może się nie nadaje do czegoś tam. Ale jeżeli widzisz, jeżeli widzisz, że jednak kurczę, coś ci wychodzi, że ma to jakiś sens, nie odpuszczaj. Proszę, nie odpuszczaj. I tutaj należy mieć taką postawę życiową, tak jak ja miałem na przykład, yy, kiedy przestałem pić. Tam nie było, że boli. Nie piję. Absolutnie. Wszystkie furtki zostały zamknięte, zatrzaśnięte, klucz wywalony. Nie ma. Mm. Ja za bardzo może wyjścia nie miałem, bo ja już bym na pewno po prostu zszedł z, wiesz, z tego świata, gdybym pił dalej, bo już byłem kompletnie, wiesz, w dupie. Ale resztki, które zostały jeszcze do ocalenia, yy, postanowiłem ocalić. I, i tyle. I dzięki temu mi się udało. Trzymałem się zasad. Tam nie było, że boli. Są zasady, trzymam się ich. Koniec, kropka. Jest terapia, stanę na głowie, kurde, pojadę autobusem P K S-em, jak nie ma samochodu, z kimś, ktoś mnie podrzuci, wszystko jedno, wymyślę, żeby się dostać na terapię. A miałem na terapię piętnaście kilometrów ponad z miejsca, w którym mieszkałem. Dlatego no, to jest niezwykle, kurczę, ważne, żeby się w ten sposób nie poddawać. Wychodzić z takiego założenia, że kurde, nie masz wyjścia. Absolutnie. Jeżeli chcesz, nie wiem, jakiś interes swój otworzyć, jeżeli chcesz zmienić pracę, jeżeli chcesz schudnąć, jeżeli chcesz przestać pić, jeżeli chcesz więcej czytać, cokolwiek chcesz robić, czegoś się nauczyć nowego, szukasz w internecie, uczysz się, po prostu jest teraz tyle tej wiedzy, która jest dostępna na wyciągnięcie ręki. Słuchasz ludzi, którzy już coś w życiu osiągnęli w danej rzeczy i trzymasz się tych zasad. Przynajmniej mówisz, sprawdzam. Ja nie mówię, że ty masz słuchać każdego, również mnie, ale chociaż sprawdź, może to ma sens. Może to jednak kupy się trzyma, co ta dana osoba robi, proponuje. Wychodź z założenia, że nie masz wyjścia. Weź sobie teraz wyobraź sytuację, mówię do ciebie, zakładając, że zarabiasz przeciętnie, dajmy na to te trzy tysiące, yy, trzy i pół na łapę, yy, że na przykład w ciągu roku masz mieć odłożone pięćdziesiąt tysięcy. Mnie to nie obchodzi, co ty zrobisz, masz mieć pięćdziesiąt tysięcy, nie? Wiesz. Czy ty tam, wiesz, pojedziesz za granicę, czy może gdzieś jakąś coś sprzedasz, czy może tam jakimś trochę kredytem się wspomożesz, masz mieć pięćdziesiąt tysięcy. Byś powiedział mi, popukaj się w łeb. Ja nie chcę teraz brzmieć jak coach, ale chcę coś zobrazować. Zresztą coaching zdrowy nie jest zły. I yy, Masz mieć te pięćdziesiąt koła i mówisz jak, nie? Ja bym się sam złapał za łeb, o co ci chodzi, chłopie, nie? <laughs> Wiesz. Ale jeżeli teraz byś wiedział, że na przykład zbierasz na operację dla osoby, którą bardzo kochasz, zbierasz na operację dla siebie, bo zejdziesz, bo kopniesz, bo tojtniesz, nie? No to yy, stanąłbyś na głowie. Wiesz, bo tutaj jest coś musowego. Patrz w drugą stronę. Jeżeli miałbyś taką sytuację, że yy, pięćdziesiąt tysięcy miałbyś uzbierać, bo kupisz na przykład dom, posiadłość wartą milion. No to wiesz, raczej byś stanął na głowie, żeby zorganizować, nie? Te pięć dych. I teraz chodzi o to, że tak, ale to są wyjątkowe sytuacje, to są wyjątkowe sprawy, no bo wiesz, tu kwestia życia, śmierci, tu kwestia jakiejś mega wielkiej okazji, wtedy można się spiąć i coś zrobić. Yy, Okej, ale pamiętaj, że to jest nastawienie. To jest twoje nastawienie. Efekt jest pięćdziesiąt koła uzbierane, rozumiesz? A masz tam nastawienie takie, że kurde nie ma wyjścia. Zwłaszcza jeżeli to jest sprawa życia i śmierci. Nie ma wyjścia, no muszę załatwić, no. Nie ma innej sytuacji, nie ma innej możliwości, nie ma czasu na myślenie, narzekanie czy zamartwianie się. Trzeba działać. I taką postawę należy trzymać, jeżeli masz jakiś cel przed sobą, jeżeli masz coś ważnego do zrobienia, do osiągnięcia, jeżeli chcesz trzeźwieć, się rozwijać i tak dalej, w ten sposób musisz iść. Musisz. Nie lubię mówić musisz, ale trochę wiesz, o co chodzi, nie? Potrzebujesz iść przez życie, żeby osiągnąć cel. No jeżeli nie chcesz tych celów swoich osiągać, spoko. Ja wiesz, jak przestałem pić, miałem takie nastawienie. Jak żeśmy kupili działkę, przez cztery lata stawałem na głowie, żeby tą budowę ruszyć. I, i oczywiście przez te cztery lata to się milion razy chciałem poddać, no ale zawsze, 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 no w końcu było tak, że mówię, niech to już chyba opatrzność zadziała, bo ja nie mam pomysłu. I kiedy różnymi przypadkami zdarzyło się, że udało się te fundamenty wybudować, dla mnie już nie było, że się nie da wybudować. Po prostu tak, nie? Wiesz, klapki na oczach, yy, w takim zdrowym stylu jednak i kurde, i idziemy do celu, nie? Nie było, na kolanach w błocie, ale w końcu żeśmy się wprowadzili. To samo jeżeli chodzi o wydanie książki, jednej, drugiej, wiesz. Moim marzeniem też było do czterdziestego roku życia utrzymywać się z tego, co ja lubię robić. I zostały mi niecałe dwa lata. I chyba dopiero teraz w to uwierzyłem, że tak może się zadziać, więc lecimy do przodu, no po prostu, nie poddajemy się, no wiesz, wychodzę z założenia, że nie mam wyjścia, no po prostu, a co z tego wyjdzie, zobaczymy, no nie myślę yy, o tym. I teraz nie chodzi o to, żebyś ty się okładał, żebyś ty się zamęczał, żebyś ty się, wiesz, bił, yy, bo to wiesz, to jest jednak życie pod pewną presją, wiesz, ale yy, presja pojawia się wtedy, kiedy sobie też pootwierasz inne furtki I zaczynasz mieć wątpliwości, zaczynasz walkę między sobą. Iść w tą stronę, czy odpuścić. Wiesz, wtedy się pojawia ogromna presja, nie? Bo z jednej strony może twoja ambicja cię pcha, wiesz, bo to też niestety tak może być, a jeżeli to nie jest twoje, no to cię będzie to w ogóle, wiesz, zamęczało. A z drugiej strony chcesz to osiągnąć, nie? I jest, chcesz, chcesz osiągnąć, z drugiej strony chcesz odpuścić. I to jest frustrujące. Chodzi o to, żebyś te furtki po prostu wszystkie różne pozamykał. Yy, no i dawał do przodu. Z tą zasadą, o której mówię na początku tego filmu. Ale kiedy chcesz ten cel dany osiągnąć, działaj tak, jakbyś, kurde, nie miał wyboru, nie miałbyś wyjścia. Wtedy, jeżeli naprawdę nie ma wyjścia kompletnie, no to tak naprawdę, wiesz, no yy, trudno, no kurczę, yy, działasz, idziesz do przodu. Wiesz, po prostu. I z takim nastawieniem to jest ważne, żeby takie nastawienie mieć, bo dopóki będziesz miał nastawienie, uda się, to się uda. A jak się nie uda, to też dobrze, wymyślę coś innego. Okej, wiesz, to też świadczy o poczuciu twojej wartości, że znasz na siebie tyle, że cokolwiek się nie wydarzy, sobie poradzisz. Super sprawa. Ale mi chodzi teraz o konkretny pomysł, o konkretną myśl, o konkretny plan, który jest do zrealizowania. Działasz tak, jakby nie było wyjścia i do przodu, po prostu. Mam nadzieję, że udało mi się to jakoś w miarę yy, przekazać, kochani. Yy, no. Tyle. Yy, dobrego dzionka Wam życzę. Yy, spokojnego, pogodnego, wypełnionego planami, marzeniami również, bo to ważne jest, żeby mieć jednak w życiu takie coś, że się rano chce wstać i, i, i gdzieś na horyzoncie jakiś cel, do którego się zbliżasz. Nie po to, żeby wpaść i wiesz, pędzić, pędzić, wiesz, jak osioł za marchewką. Yy, ale warto żyć dla sprawy. <laughs> Dobrego dzionka. Cześć.